Pewnego dnia nieopodal miasta Gplaya wybucha wielki wulkan i zalewa dużą część miasta. Nasz bohater postanawia stworzyć solidną zaporę przeciwko nadciągającej lawie. Czy mu się to uda? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do oglądania. Ty widzowie, dziwna sprawa, wracamy sobie do domu z takich małych wakacji i nie możemy dostać się do niego, ponieważ pełno lawy tu płynie. I nie wiem, czy ktoś nas trollował, czy o co chodzi, ale patrzcie, że tutaj normalnie tory kolejowe również zostały zalane lawą i jest naprawdę tego sporo. Gplayka, co robimy w ogóle? Jak my się mamy teraz dostać do domu, co? Przecież tutaj nawet się nie da przedostać.
No nie wiem, nie wiem, GPlay po prostu strasznie wygląda. Jedynie co, mam trochę wody, może trochę wody byśmy tutaj rozlali.
Ty, no to słuchaj, może weź tutaj zacznij wylewać tą wodę i może da radę się tam jakoś po prostu powolutku, powolutku dostawać, ale nie tutaj, dobra. O, no dawaj, dawaj, tutaj na, na stół, na górę stołu dawaj, rozkładaj, o. No i powoli może się zrobią jakieś schodki Gplayka i będzie można normalnie się tam dostać. Wiesz co, ogólnie to bardzo dziwnie wygląda, a temperatura sięga jakichś stu stopni Celsjusza, widzowie.
Tak, jest strasznie gorąco.
Ty, może ja bym... Ja bym pojechał może do burmistrza, się dowiedział, co jest grane, bo nawet telewizji ani niczego się tutaj nie dowiemy z wiadomości.
Dobrze, to leć, to leć w takim, jedź.
Dobra, lecimy do burmistrza. Musiałem, widzowie, zostawić tam auto, bo normalnie teraz się nawet tutaj nie da przejechać, a my jeszcze niedawno tędy przejeżdżaliśmy autem. O, widzę burmistrza. Dobra, robimy teraz tutaj jeszcze szybki, szybki, słuchajcie, przeskok. Okej, blok i blok i skaczemy po drzewie. Burmistrzu, co tu się dzieje w naszym mieście? Skąd ta lawa?
Oj, wulkan, to wulkan po prostu wybuchł, pełno po prostu jest tutaj lawy, zalewa ona coraz bardziej nasze miasto.
Tak? Co robimy? Tu ta lawa jest wszędzie. Ja myślałem, że to tylko mój domek został strollowany, że ktoś mi trolla robił.
Nie, lawa jest po praktycznie po prostu w całym mieście, ten wulkan jest tam daleko za twoim domem.
Co? Może trzeba go jakoś ugasić? Nie wiem, wlać tam wodę do tego wulkanu?
No to dobrze, to możemy polecieć, ja ci pokażę, gdzie to jest, to weź tutaj mój samolot.
No dobra, no to niech burmistrz prowadzi. Okej, zobaczymy.
No i lećmy, lećmy tam.
I przy okazji normalnie możemy pozwiedzać miasto. Ej, burmistrzu, gdzie burmistrz jest? Ej, burmistrz gdzieś...
Tutaj lecę, jestem nad twoim domem.
A dobra, ja nie widzę tutaj burmistrza, ale dobra, lecimy. Za moim domem.
Lecimy tam na wprost.
Ej, widzowie, ja nie mogę, ile tej lawy tutaj jest. Naprawdę, naprawdę sporo, ale wulkanu nie widzę. Świat mi się tutaj tak wolno ładuje w ogóle.
Słuchaj, i powiem ci tylko, że tej lawy będzie coraz więcej.
Wow, widzę wulkan, widzę wulkan, podpalił mi się samolot, ale ląduję na, na wulkanie, wylądowałem, burmistrzu. Ja nie mogę, co tu się dzieje? Rzeczywiście, trzeba tutaj normalnie to może zatkać, żeby już się nie wylewała ta woda. Burmistrzu, ląduj normalnie na tym wulkanie i daj mi normalnie wodę, ten, wiaderka z wodą, a może po prostu zatkamy to jakoś i przynajmniej sobie poradzimy jakoś i nie będzie...
Dobrze, dobrze.
Gdzie jesteś, burmistrzu, co?
Już się wdrapuję, już się wdrapuję, jestem tu obok ciebie.
Tak? O! Dobra, to masz te wiaderka z wodą, normalnie tu byśmy wylali i ten, i wie, i wie burmistrz normalnie, tu może obsydian się zrobi, może cobblestone, może jedno i drugie, okej, i co, i może będzie dobrze, co? Może już nie będzie zalewało nam miasta.
No, może się uda, oby, oby tak było.
Także jesteśmy bohaterami, przynajmniej na jakiś czas.
Ciekawe, czy lawa... Ej, tu lawa normalnie! O nie, ja się wycofuję!
O nie, to nic, wszystko na marne, to miasto całkiem zaleje.
O nie! Samolot! Gdzie ten, gdzie ten samolot zabrałem? Nad głową mam, czy gdzie on jest? Dobra, ja wsiadam, burmistrzu! Trzeba odlatywać! Ja nie mogę, tutaj w ogóle podpalił mi się, o nie, o nie! I co my teraz zrobimy, burmistrzu? O, burmistrz ma jeszcze jeden. Pożyczam, zatankuje mi burmistrz, żebym odleciał tutaj szybko, burmistrzu, tankuj, tankuj!
Dobrze, dobrze, tankuję.
Dobra, dawaj, ja normalnie muszę szybko odlatywać, bo już mi gorąco. Dobra, dajesz mi tutaj. Okej, to sobie sam zatankuję. To ja szybko lecę ratować moją rodzinę, zobaczyć, co tam u nich. Także burmistrzu, ratuj się, póki jeszcze możesz. A ja, a ja widzowie lecę szybko do domu, do domu.
Dobrze.
Już się nie mogę doczekać, jest tak gorąco. Słuchajcie, w ogóle wychodzi na to, że my zatkaliśmy ten wulkan, ale ta lawa i tak wychodziła z tego wulkanu, także to nie jest skuteczne rozwiązanie. I wiecie co, mam przynajmniej tutaj trochę źródełek z wodą. Dobra, od burmistrza pożyczyliśmy samolot. Tu jest całkiem w porządku na górze, widzowie. Nie jest tak źle, muszę przyznać. Pokój dzieci przetrwał, nawet nie jest tu jakoś mega gorąco. Okej, ale w sypialni już jest troszeczkę gorzej. Trzeba tutaj wylać, słuchajcie, wodę i zdobywać obsydianu. Y, obs- z obsydianu można by w ogóle domek zrobić cały. Okej, także tu jesteśmy przynajmniej teraz w stanie wejść. Cyk i nie jest, słuchajcie, tak źle. Wystarczy teraz tylko ten obsydian wydobyć i będzie całkiem w porządku. Okej, tu jeszcze łazienka, ale gdzie jest G-Playka, widzowie? To mnie najbardziej e, tak naprawdę niepokoi. Dobra, drzwi wywalamy.
GPlay, udało mi się tutaj wejść na samą górę domu.
G-Playka, ja jestem już niżej, w sypialni jestem, słuchaj. Ja nie mogę.
Tak? Słuchaj, bo jest ogólnie taka sprawa, mnie potrzebują w szpitalu bardzo prędko, więc ja muszę się tam udać, a ty idź normalnie G-Playka do szkoły zaprowadź, dobrze?
Dobra, G-Playka, tylko jest problem. My musimy zabezpieczyć nasz dom. My potrzebujemy masę obsydianu, G-Playka. Chodź tutaj normalnie, bo my musimy zamienić nasz dom na obsydianowy. Ja nie mogę, jaki wyskok żeś zrobiła, szalony.
Tak? Ładnie?
Słuchaj, musisz na początku, zanim pójdziesz do tego szpitala, bierzesz kilof i normalnie wykopujesz blok po bloku.
To dobrze. Tak.
Tutaj masz obsydian. Wykopuj ten obsydian i zamieniaj ściany naszego domu na obsydianowe, żeby był niezniszczalny, dobrze? A ja idę odprowadzić naszego synka po prostu do szkoły.
Dobrze, dobrze.
Także tutaj, słuchajcie, już mamy taki mostek zrobiony. Tu mo- moglibyśmy takie schody tymczasowe. Okej, że tędy będzie można wchodzić po prostu jakimś tam sposobem do naszego domu. Jakoś trzeba sobie radzić w ciężkich warunkach, a najgorsze, że nie wiadomo, czego można się spodziewać po tym wulkanie, bo on cały czas może jeszcze bardziej wybuchać. O, dzieciaki jesteście, G-Playek, już cię i dzieci, już was wiozę tutaj do szkoły, tylko czekajcie, zrobię tutaj schodki. No i dobra, kolejne schody zbudowane, także synku, idziemy do szkoły, twoje rodzeństwo to w ogóle wy, dzieci, musicie iść już normalnie tutaj do G-Playki, ja tutaj wam wodę wyleję.
Jaci, jaki domek już mamy, jak on inaczej wygląda.
Jaki domek mamy, co? Co?
No nasz, Zobaczcie, zobaczcie, rodzeństwo, to obsydianowy nasz domek jest.
Co? Jakim cudem G-Playka już zrobiła cały dom obsydianem zamieniła? Ej, ja nie mogę, no to teraz mamy niezniszczalny domek. Ej, G-Playka się popisała, dobra, zaraz jej tam normalnie pogratuluję, ale GPlayek, my musimy pilnie iść. O nie, G-Playeczko, spokojnie, spokojnie. Okej, siedźcie tutaj dzieci i czekajcie na mamę, ja wam tutaj tylko odgrodzę, żebyście mieli bezpiecznie od y, lawy. Także GPlayek szybko, ale w ogóle myślisz, że szkoła jest czynna w takich warunkach, jak tutaj lawa, lawem za...
Tato, no pewnie będą kazali nam i tak, i tak się uczyć.
Ty, jest nauczycielka. Dzień dobry, proszę pani, lekcje się odbywają normalnie tutaj w szkole?
Y, Dzień dobry, dzień dobry, witam tak jak najbardziej. Niestety tutaj na dół nie możemy zejść, ponieważ sale zostały zalane.
Ojejku.
Mamy tylko jedną salę, któ- w której możemy prowadzić zajęcia.
Dobra.
No i ogólnie od dzisiaj będziemy prowadzić takie zajęcia.
A, to chyba nie tutaj, co? Pani, pani nauczycielko, bo tutaj jest lawa, także tutaj się...
Mm, No tutaj trochę lawy, tutaj też mamy taką inną salę i będziemy ogólnie prowadzić takie, mamy nowe zajęcia mm, i taki przedmiot, jak unikać kontaktu z lawą.
Mhm. Aha, ty GPlayek, to siadaj tutaj, ale chwila, nie ma żadnych innych uczniów, tylko mój synek chodzi teraz do szkoły, co to jest w ogóle? To chyba...
N- No na razie, na razie tak.
To jakąś piąteczkę mu od razu pani wpisze do dziennika.
No, postaram się.
Za to, że inne dzieci już nie chodzą do szkoły. No to dobra, to ucz się.
Tato, tato, ale ja nie chcę się tu uczyć sam.
GPlayek, ucz się, dostaniesz piąteczkę, spokojnie, jesteś tu bezpieczny. Dobra, GPlayek jest w szkole, słuchajcie, może, może zaplusuję pani, że jako jedyny poszedł do szkoły. Nie dziwię się, że inne dzieci nie chcą chodzić. I czekajcie, telefon dzwoni. Halo? GPlay przy telefonie.
Halo, to ja GPlayka. Słuchaj, jesteś mi bardzo potrzebny w szpitalu. Proszę cię, żebyś jak najszybciej tutaj przyszedł.
Dobra, jasne, pomogę ci. G-Playka w ogóle super zamieniłaś dom w y, obsydianowy, super ci poszło.
O, to się cieszę.
Dobra, to ja już lecę do ciebie. Okej, tylko słuchajcie, jak ja zanim tutaj polecę, muszę sobie zrobić w ogóle tutaj most, także ja powoli, kroczek po kroczku będę po prostu zbliżał się do szpitala. No i dobra, słuchajcie, dobrze mi poszło. Zrobiłem tutaj już dosyć duży tunel i tu już chyba się dostaniemy, tam już widzę szpital. Okej, tu już jest całkiem w miarę, jest tu co prawda e, trochę lawy, ale my już się tutaj dostaniemy tylnym wejściem i zobaczymy, co tam od, od G-Playka w ogóle chciała, żebym tutaj robił w szpitalu. Może naprawdę jest dużo rannych ludzi. GPlayka, co się dzieje? Co tutaj tyle ludzi? Co taki ruch?
Słuchaj, no bardzo dużo osób mamy rannych i musisz mi pomóc.
Poparzenia mają.
Tak, dokładnie mają poparzenia. Będziesz się tymi pacjentami zajmować, więc zapraszam pacjentów teraz tutaj na górę.
Aha. Dobrze. Dobra, to chodźcie.
Pójdziemy na drugie piętro. To jest pierwsze, idziemy na drugie piętro.
Ja będę waszym opiekunem tutaj i się będę zajmował wami, pacjenci drodzy. Okej, dobra, co?
Dobrze, musisz tutaj pacjentów nakarmić. Masz takie specjalne ogólnie spraye na poparzenia, musisz się nimi zajmować, dobrze?
O.
Więc idź tam tych pacjentów, e, powiedz, gdzie mają się położyć i się GPlay nimi zajmij.
Dobrze, to zapraszam tutaj państwa.
Yy, ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj właśnie taką specjalny spray na poparzenie. Jeśli ktoś jest poparzony, no to proszę się położyć tutaj na łóżku na przykład. Pan jest poparzony, tak? Okej, to tutaj cyk, już panu tutaj, o, zaraz powinno tutaj być lepiej. Tutaj pani, pań, pani, pan ma tutaj też jakieś rany. Jeśli na razie są państwo tylko pod obserwacją, to proszę sobie tutaj usiąść. Dzisiaj będzie na obiad hot dog, także proszę tutaj wcinać sobie hot dogi. Ja idę po prostu porozmawiać to z G-Playką, a państwo niech tu na chwilę poczekają.
GPlay, GPlay, mamy pilną sprawę.
Co jest?
Starsza pani normalnie została uwięziona na dachu w galerii handlowej i wokół niej jest pełno lawy.
Tak?
Musisz po prostu tam pójść.
A masz jakieś bloki, perły czy coś? Jak mam się, się tam dostać?
Mam, proszę, i masz taką miksturkę specjalną.
O, na, na ten? Ja nie mogę, Fire Resistance. Dobra, G-Playka, dam radę. To idę, do widzenia.
To leć.
Okej, jemy Fire Resistance. Może widzowie perły najlepiej będzie używać z dachu po prostu e, tego szpitala. Także tutaj jakoś może się dostaniemy. Hop, tutaj robimy przeskok i normalnie przy... Ej, widzę tam normalnie jakąś starszą panią, rzeczywiście. Teraz muszę wykazać się bardzo wielką odwagą, słuchajcie, i rzucić dobrze tą perłę, żeby po prostu nie wpaść do lawy. Dobra, jest stabilnie, jest dobrze, jest dobrze, nie jest tak źle, słuchajcie. Starsza pani, już panią ratuję, spokojnie.
Dobrze, dobrze, proszę o pomoc, nic tutaj nie widzę.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Ej, nic pani nie widzi, a jest pani ciepło czy zimno, czy jest w porządku?
Za gorąco, za gorąco mi po prostu tutaj jest.
Dobra, proszę pani, już pani tutaj normalnie leci, le, leci tutaj cały normalnie most w pani stronę i będzie wszystko dobrze. Yy, jest pani poparzona, czy coś pani dolega?
Tak, tak, trochę się poparzyłam.
Dobrze, dobrze, bo ja mam tutaj normalnie taką specjalną piankę na poparzenia, to zaraz pani tutaj pomożemy. Okej, robię tutaj schodki, żeby pani bezpiecznie mogła sobie zejść i zaraz udamy się do szpitala, tak? Pani pod obserwacją musi teraz być.
Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę mi tu schodki zrobić.
Okej, zapraszam.
O, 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 o.
Dobrze, także na początku niech po pani pokaże, gdzie panią boli. Ręka, noga, głowa.
No tutaj ręka, ręka mnie boli.
Prawa, lewa.
Lewa, lewa ręka.
Dobra, lewa ręka, czyli tak, tutaj pianką psikamy, pia pianką.
Ojejku, jakoś śmierdzi ta pianka.
Ej, dobra, bez przesady, mam tutaj też ciepły posiłek, hot doga, proszę sobie zjeść, starsza pani.
Y, Dobrze, zjem, zjem, niam, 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 niam. Z, z, zjadłam tutaj, ale tylko jedne. A dobra, już dwa zjem.
Dobra, teraz muszę panią przetransportować do szpitala bezpiecznie, także proszę, zapraszam za mną. No i tu już jest ostatnie pięterko, starsza pani, da pani radę?
Dobrze, dobrze, tak, powinnam dać sobie radę.
Tu wchodzimy do sali. Tu są inni pacjenci, może tutaj pani ma ładne łóżko, w razie co jest wózek, jakby pani nie miała siły. Hot dogi pani daje, chce pani się pić, wody napić się pani chce?
Dobrze. Nie, nie, na razie dziękuję, na razie dziękuję.
Coś pani podać, przynieść?
Jak coś, to będę wołać. Nie, nic, nic nie trzeba, nic nie potrzebuję.
No dobrze, no to zaraz tutaj przynie, przyjdzie do pani lekarz i się panią zajmę, a ja pani dziękuję.
Dobrze, dobrze.
Ej, chwila, telefon dzwoni.
Czy ja mogę odebrać, widzowie? Tu nie jestem żadną recepcjonistką, no ale dobra. Halo? GPlay przy telefonie.
Y, Halo, z tej strony burmistrz. O, GPlay, jak dobrze, proszę cię o pomoc, jak najszybciej przybądź do mnie.
Co się dzieje?
Pro, wulkan, wulkan po prostu coraz więcej lawy wypuszcza.
Dobrze, dobrze, burmistrzu, to już lecę do burmistrza. Ej, czekajcie, może tutaj jakoś perełką szybko rzucimy i się dostaniemy w tempie ekspresowym normalnie do burmistrza. Tu w sumie nie jest tak źle, ty. Widać. Ej, normalnie zalewa mi tu lawą. Szybko musimy tutaj się przedostać, widzowie. Ja nie mogę, zalewa tu. Rzeczywiście coraz jest gorzej, coraz gorzej jest, widzowie. Ej, dobra, tutaj fajnie rozkopałem. Tepiemy się normalnie tam, bliżej burmistrza perełką. Okej, jestem, burmistrzu, jestem, jestem, co się dzieje?
Coraz, musimy coś zrobić, no po prostu, co, ojejku, coraz bardziej.
Uwaga! Zaraz się spalą samoloty!
Lecimy, o nie, samolot jeden mu się spalił.
Zabieramy go! Nie, ja go tu mam, wziąłem go, przestawiłem po prostu, żeby się nie spalił.
Dobrze, to lecimy, lecimy nad wulkan.
Nad wulkan? A co? Jakie są plany?
Tak, trzeba coś tam zrobić, tam po prostu jest coraz więcej. O, jeszcze samolocik mi się trochę podpalił.
No nie!
Tam jest coraz więcej tej lawy.
Burmistrzu, wylądujmy na moim tym, na moim dachu, ja mam pomysł, na dachu mojego domu wylądujmy, jak burmistrz da radę. Okej, o nie, dobra, dobra, tu już mam kolejny samolot, słuchajcie, do kolekcji. Wylądowałem na dachu, czy burmistrz da radę? Burmistrzu, ląduj, ląduj, ląduj!
Ja muszę do jacuzzi.
Wow, do jacuzzi? Ta, dobra, prawie żeś trafił, ale trochę nie trafiłeś, burmistrzu.
O,
Ja mam pomysł. Moglibyśmy tutaj zrobić wielką tamę, wielki mur, tylko potrzebujemy całą masę obsydianu.
tak.
To się zbliża do nas, burmistrzu.
O, jaka idzie tutaj fala lawy.
Masz, bu- masz burmistrzu, dużo obsydianu? To damy radę.
Mam, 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 mam dużo.
Dobra, no to słuchaj, robimy tak. Przetepiemy się trochę tam dalej.
Tu ci nawet rzucam.
Ja tu... Robię nam tutaj normalnie jeszcze, jeszcze dróżkę i musimy po prostu zagrodzić tą lawę, żeby nie dostawała się do miasta. Robimy tu przepotężną zaporę, widzowie, która zatrzyma ten wielki problem i będzie zaraz wszystko dobrze. Także my się bierzemy do roboty, ja tu biorę już obsydian i tu możemy zaczynać, burmistrzu, przed moim domkiem. Tu wielka zapora powstanie.
Dobrze.
Widzowie, praktycznie tama jest gotowa, burmistrz już poszedł. Spędziliśmy tu naprawdę sporo czasu i tadam, tak to wygląda. Przeogromna normalnie tama, która na razie zatrzymała w jakiś sposób, słuchajcie, tą lawę, że już się nie rozprzestrzenia w mieście. G-Playka, jak normalnie dobrze zrobiliśmy z burmistrzem?
No super, super zrobiliście, tylko wiesz co, GPlay, nie mamy nic do jedzenia i będziesz musiał po prostu stworzyć tutaj farmę, żebyśmy mieli co jeść.
Ty, rzeczywiście, bo nam może głód teraz grozić. Przecież jak wszystkie pola się popaliły, rolnicy nie będą wytwarzać zboża, no to co my będziemy jedli?
No właśnie, właśnie.
Musimy sobie na własną rękę radzić, co nie?
Dlatego tutaj mamy skrzyneczkę, tutaj mamy wszystko przygotowane, żebyś tutaj tą farmę mógł robić. No i do dzieła.
Dobra, to ja biorę te sadzonki, biorę to wszystko i zaraz tutaj za domkiem robię po prostu farmę, yy, albo nie wiem właśnie, tu, czy gdzieś tutaj za domkiem G-Playka, czy gdzie myślisz? Za domem może.
No myślę, może tam za domem, za domem było najlepiej.
Tak, bo tutaj właśnie zrobiłem takie miejsce, gdzie jest bezpiecznie, nie ma lawy. Tu zamierzam zrobić, słuchajcie, plac zabaw dla dzieci i tak dalej, i tak dalej.
Także tutaj zabieram się do roboty, G-Playka, i ci do szpitala przyniosę zaraz pyszne, pyszny chlebek świeżutki.
Dobrze, to ja lecę do szpitala, ty się zajmij tam dziećmi.
Makarony będziemy robić, słuchajcie, i różne takie, e, takie przysmaki. Dobra, także tutaj w tych rowach damy ogólnie wodę, tutaj i tam. I zaraz to zaoramy i słuchajcie, gotowe. E, będzie nasze pole, będzie pyszne i pyszny chlebek. Na własną rękę musimy sobie radzić w ciężkich warunkach. Także dobra, mamy też w sumie mączkę kostną, od razu to można porozprzestrzeniać. G-Playka widzę, że się przygotowała. Dobra, szybko woda, woda, woda. Dobra, tu woda i tu woda. I lecimy z tym koksikiem. No i widzowie, działam tutaj prężnie, zobaczcie na to, nasze zboże jest już naprawdę w dobrym stanie. Ostatnie sadzonki tutaj, mączkę kostną i normalnie już możemy część zebrać sobie i przyniesiemy normalnie niedługo G-Playce jeszcze śwież-, świeżutki chlebek. Idę, słuchajcie, też do lodówki włożyć, żebyśmy mieli dzisiaj przynajmniej co jeść na obiad. Także tutaj są schodki, musimy tutaj też zrobić jakieś wejście takie bardziej gdzieś, nie wiem, może tutaj przez sypialnię zrobimy sobie wejście na dół, bo normalnie teraz my praktycznie mamy salon w piwnicy, widzowie, że to jest pod lawą, tutaj trzeba zejść na dół. G-Playka bardzo dobrze, zobaczcie jak zrobiła, wszystko jest obsydianem zabezpieczone, ale jaki mamy widok za oknem, sama lawa, nic innego normalnie nie ma poza lawą. Także dobra, jeden chlebek zrobię teraz, część zboża tutaj odstawię, tylko craftingu tutaj nie mamy, wiecie, z craftingu przecież się robi chlebek, a ja będę potrzebował drewno, a żeby zrobić drewno, no to jest normalnie misja. Okej, także wiecie co, tutaj teraz tędy sobie wyjdę. Ej, coś tam widziałem. Patrzcie, normalnie zboże mi znika. Ktoś mnie okrada normalnie. A ty złodzieju, jak cię zaraz dorwę. Jak cię tylko dorwę, cwaniaku jeden. Kto mi tu ukrada pole? Ktoś mi zboże zniszczył. Ja nie mogę, co to ma być? Ej, widzowie, normalnie ktoś mi okradł, okradł jedzenie. Co to w ogóle? Nie wiem, czy miał miksturkę niewidzialności, że mi na niewidoku to w ogóle niszczył. Ja zaraz się tu rozejrzę, może zaraz komuś zejdzie ta miksturka. Ej, patrzcie, tam jest moje zboże! Moje zboże, no nie, o mój Boże, tam jest moje zboże. Dobra, szybko bierzemy, normalnie tutaj robimy sobie do sąsiada. No i chyba miksturka mu się skończyła, widzowie. Pogubił, tak się spieszył, jak zobaczył, że ja idę. Jaki to jest cwaniak normalnie, ja mu nie odpuszczę, widzowie, po prostu. Taki cwaniak z niego, że po prostu zabrał mi zboże i tu nawet pogubił, bo tak się spieszył. Dobrze, że go przyłapaliśmy, bo pewnie wtedy takiej by presji nie miał. Okej, także tutaj basen też w ogóle mu e, widać, że lawa tutaj zalała. Idziemy sobie z nim pogadamy. E, witam sąsiedzie. Halo, halo, sąsiedzie. E, tutaj...
Tak, tak, kto mnie tutaj woła?
Yy, widzę, że dużo zboża sąsiad ma. Skąd to zboże?
Y, Tak, ale nie, nie interesuj się, wiesz co, chciałbym być teraz tutaj sam, bo jestem trochę nerwowy, jest gorąco, więc, więc idź sobie, GPlay, do siebie.
Jakieś plony nowe? Ej, wiesz co? Ja jestem nerwowy, sąsiad. Ja jestem nerwowy.
Tak?
Okradłeś mnie. Jest normalnie twoje...
Oddawaj, to jest moje, co ty sobie myślisz?
Wszy... Ile zboża mi ukradł?
Nie mam, ale nie miałbym co, ej, no nie, nie miałbym co
Ile zboża mi ukradłeś, sąsiad?
Ja ci dam.
Jeść, nie miałbym co jeść, więc zabrałem.
Słuchaj, ja też co, z rodziną co mam jeść? Myślisz, że co, że tylko ty masz prawo ogólnie do bycia najedzonym? Zrób sobie własne pole, sąsiad. Co to ma być?
No ale nie mam gdzie tego pola zrobić.
Mnie to nie obchodzi.
No zobacz, ile mi tej działki zostało.
Nie możesz kraść. K- Nie możesz kraść, słuchaj.
Pożyczyłem tylko.
Tak, to dobra, to do lawy cię wpakuję. Strefka wjeżdża tutaj na sąsiada.
Nie, nie.
Ej, dobra, on mnie też zestrefkował, za, za dobrze mnie strefkował. Ej, zaraz się normalnie sąsiad...
Ja jestem silny, może starszy, ale silny.
Czekajcie, ja nie mogę, no nie mogę go pokonać, zaraz cię zabeczkuję normalnie, jeśli się nie dasz. Tutaj mi, dobra, o, wdał mi się.
Ej, co ty zrobiłeś? Nie mogę teraz stąd wyjść.
Dobra, i zaby, chciałem go zabeczkować normalnie bedrockiem, słuchajcie, bym tu bedrock jeszcze szybko pyk, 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 pyk i go zabeczkował, ale grif, grifujemy mu trochę dom i słuchajcie, będzie dobrze, będzie dobrze. Okej, na razie tama, jak widzicie, trzyma, jest pe-, pięknie po prostu, coraz lepiej, yy, nic tutaj w ogóle nie przecieka, także jest dobrze, można spokojnie żyć. Widzowie, udało mi się normalnie zdobyć crafting, zrobiłem sobie crafting, także teraz muszę nakarmić pilnie dzieci, robimy im chlebków, dużo chlebków, nie będziemy głodować. Okej, sąsiad mnie okradł, ale słuchajcie, tak być nie może. Okej, jest tutaj dużo tego jedzenia. Dzieciaki, słuchajcie, mam, mam dla was. Ej, co się dzieje? Czy tama zaczyna przeciekać? Dzieci, już was szybko karmię. Tutaj macie normalnie, y, tak, y, hot dogi, jeśli jesteście głodni, i chlebki dla każdego po bochenku. Proszę, proszę, proszę. Ja nie mogę, tama nam przecieka, ty, nie wierzę, widzowie. Dobra, tutaj szybko muszę wylać wodę i skaczemy tu normalnie. Ej, co się dzieje? Czemu ona zaczęła przeciekać? Przecież było tak dobrze. Ej, haker! Co ty tam robisz na górze? Co to ma znaczyć?
To moja sprawka.
Ej...
Wszystko to jest po prostu moja sprawka.
O nie, za...
Nie będzie po prostu tutaj tak łatwo. Trzeba to rozwalić.
Oszalałeś? Słuchaj, ja ci dam. Czekajcie, perłą spróbuję tam się tepnąć. Dobra, co tu się dzieje? Widzowie, ja nie mogę, wiszę w powietrzu. Okej, zaraz go dorwę, zaraz go dorwę.
Tu wszystko będzie przeciekać.
Ty cwaniaku jeden! Ej, ja ci dam, nie pozwolę, żebyś... O, właśnie, spadaj tam na dół. Ucieka mi, ucieka. Ja nie mogę, zniszczył, widzowie, ta tama, widzicie, trzyma całą tą lawę swoim oporem, a ten tak naprawdę wszystko demoluje. Czemu ty to robisz, haker? Odbiło ci?
Będę to robił, bo chcę po prostu, żeby to miasto było moje i całe zostało zalane lawą. I twój domek ci też tutaj rozwalę.
Czyli ty za to odpowiadasz wszystko?
Tak, odpowiadam za to ja.
No to teraz, słuchaj, pożałujesz. Ty, ja nie mam jak się z nim atakować. Może chlebka ci dam, co? Ty, ja pokaż.
A ja nie chcę twojego chlebka, jedynie co to ja ci mogę rozwalić te twój...
Patrz, spróbuj, jakie dobre. Ty, ja weź pokaż.
Co?
Pokaż, co masz ogólnie, jakie fajne. Nie widziałem takiego.
No takie coś, co nie, nie widziałeś tego nigdy?
Nie, nie widziałem.
Ej, co jest?
Ha! Mam go, słuchajcie, strollowałem hakera, jak łatwo poszło. Tylko teraz, słuchajcie, ja myślę, że to nie jest koniec. Najprawdopodobniej haker przyznał się, że on stoi za zalaniem po prostu całego miasta lawą. A to ogólnie jest bardzo duże przewinienie i wielka odpowiedzialność na nim ciąży. Także słuchajcie, teraz ja idę do burmistrza, obgadamy plan i będziemy musieli najprawdopodobniej zamknąć hakera w więzieniu.
Raczej nie widzę tutaj w tym wypadku innej opcji. Dzieci, ja idę porozmawiać z burmistrzem, a wy tu grzecznie czekajcie i już wiemy, kto za tym wszystkim stoi.
Dobrze, dobrze, tato.
Trzymajcie się, widzowie, pa pa!